Witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedania Forda Transita 2011 rok Dokka. Brygadówka 7-osobowa. Samochód absolutnie bezwypadkowy, cały w oryginalnym lakierze, bez korozji. Sprawny. Silnik, skrzynia biegów, zawieszenie, opony, wszystko pracuje bardzo dobrze. Nie ma korozji na karoserii. Rama od spodu oglądałem, jakieś pierwsze naprawdę drobne naloty, zarzucenia do obczyszczenia i miejscowego zakonserwowania. Opony bardzo fajne, dwa kluczyki są. 115 koni, sześciobiegowy, 2011 rok, zarejestrowany, ubezpieczony, ubezpieczenie na najbliższe pół roku opłacone, przegląd też pół roku. Samochód nie ma klimatyzacji, ma centralny zamek, radio, elektryczny szybyl, wspomaganie ABS, ESP, sterowanie audio z kierownicy. Progi zrobiłem takim raptorem. Bardzo solidna, grubsza, trwalsza powłoka niż zwykły lakier. Nie było nigdzie korozji, mam zdjęcia, jak to wyglądało wcześniej. Mówiąc jakieś pierwsze zarzucenia na ramy, mam na myśli tego typu rzeczy. Samochód można oglądać w Skrzeszewie koło Wieliszewa, koło Legionowa. 25 minut na północ od Warszawy. 2011 rok, 2.2 diesel, 115 koni. Sześciobiegowy, 332 tysiące przejechane, albo 322, zaraz potwierdzę w ogłoszeniu. Ładowność niecałe 1200, paka 2,5 metra, długa 1,90 m szeroka, 45 cm wysokie burty. Jak na auto budowlane, bardzo fajnie zachowane, przyjechało z Niemiec, podkreślam, mierzony lakier, cały samochód w oryginale. Choć to pewnie ma mniejsze znaczenie przy aucie budowlanym, liczy się walory użytkowe i walory techniczne. Samochód jest w pełni sprawny, wyrażam zgodę na dowolne oględziny. Silnik od spodu suchy, skrzynia bardzo fajnie chodzi, piątka, szóstka nie szumi. 515 114 103, 515 114 103.